W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. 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 Błogosławi i mocą Ducha Świętego mówi Król Królów Jezus Chrystus, Król Polski i Wszechświata Alicjo Mario Michalino od Apokalipsy. Napisz akapit na potwierdzenie z Pisma Świętego Apokalipsa Świętego Jana Apostoła 3 rozdział werset 6. Otwórz. Temat: List do zborów w Sardes, kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do zborów. Napisz, obudził cię anioł pański i polecił. Wstań i zapisz Słowo Boże na temat, jak się obronić od grafenu ciekłego, który zechcą wrogowie rozpuścić na niebie. Stan jest wyjątkowy, zagrożenie duże, dla dziedzictwa dzieci Boga żywego, dzieci wybranych narodu polskiego. Zafunduje wam wróg bombkę grafenu ciekłego, czas jest naznaczony, bo chcą was wyrzucić z domu rodzinnego. Należy zachować ostrożność, gdy dadzą alarmy o nadchodzącej fali zanieczyszczeń nad Polską, to nie wychodzić z domów, pomieszczenia skrapiać wodą egzorcyzmowaną i poświęconym octem, dobrze by było mieć maski oryginalne przeciwgazowe lub nurkowe z butlą gazu, jak miałaś duchowo pokazane, osoby tak zabezpieczone z bronią, które będą was kontrolować. Ta substancja to są nanocząsteczki, mają ostrza, które na zewnątrz odkrytej skóry będą robić stany zapalne, ropne będą rany, które należy obmywać oliwą egzorcyzmowaną, czyniąc znak krzyża, modląc się do Boga Wszechmogącego słowami: Panie nasz Boże Wszechpotężny, który byłeś, jesteś i będziesz, ocal nas nędznych zbrukanych grzechami, to jest siedmioma grzechami od zagłady totalnej. Prosimy przez zasługi Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa krwawej męki, wstawiennictwo Matki Bożej Niepokalanej, jej serca przybitego siedmioma mieczami boleści, mocą żywego działania Ducha Świętego o łaskę uzdrowienia na ciele, duszy i umyśle. W imię Boga Ojca, Boga Syna, Boga Ducha Świętego. Wierzę. I tak niech się stanie. Amen. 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 Trwaj w pokoju, Alicjo Mario Michalino od Apokalipsy, córko królewska. Twoja wiara cię uzdrawia od krwawień jak tą ewangeliczną niewiastę i wstawiennictwo dużej ilości osób zamawiających msze święte i modlących się. Bo ważna jesteś dla Boga w Trójcy Jedynego i Matka Najświętsza Tobą pragnie się posłużyć na drodze Bożej, na jakiej jesteś, zachowaj ufność, odziękuj dziecko Boże i prorokuj, tak jak usłyszałaś podczas mszy świętej, kiedy przyjęłaś moje żywe ciało i krew w hostii świętej powiedziałem, a ty prorokuj, prorokuj, prorokuj w imię Boże na ratunek dla małej reszty dzieci wybranych Nowego Jeruzalem, któremu na imię Polska. I niech się tak stanie. Opublikować, zaufać. Mamusiu kochana Królowo Polski, proszę o jeszcze jedno potwierdzenie tego Słowa Bożego, przepraszam, że ośmielam się prosić.
Tak, córko moja wybranko Trójcy Świętej Alicjo Mario Michalino od Apokalipsy, dobrze, że pytasz. Zapisz, Psalm 12. Temat: modlitwa o pomoc przed kłamcami. Werset trzeci brzmi: kłamliwi mówią jeden do drugiego pochlebstwa, mówią nieszczerym sercem. Dotyczy narracji mediów na usługach masońskiego rządu. Ten psalm odmawiać jako modlitwę, by rozeznać podstęp tych, którzy was zdradzili, kochane dzieci. Ja, Królowa Polski, mocą Ducha Świętego i mój Syn Jezus Chrystus pragnę wam podziękować za wasze modlitwy procesyjne w KAF. W kaplicy świętego brata Alberta cały czas był obecny mój Syn Jezus Chrystus Król Polski i na nowo zawarł z wami przymierze miłości, to są zaręczyny z oblubieńcem. Był dumny z uwielbienia, pieśni, dziękczynienia, prośby, błagania wasze były według Jego Najświętszego Serca. Ja, Królowa Matka Wasza, Hetmanka Jasnogórska Pani, okrywam was swoim płaszczem miłości. Organizatorom tego uświęconego miejsca i zaproszonym gościom po imieniu udziela mój Syn Jezus Chrystus, Najwyższy Kapłan, Bóg z Boga, światłość ze światłości ośmiu błogosławieństw i pieczętuje swoją najdroższą krwią. W imię Boga Ojca Wszechmogącego, Boga Syna Króla Polski i Wszechświata Boga Ducha Świętego. Amen. Amen. Amen.